Witajcie. Tym razem w zimowej aurze wybieramy się w góry, żeby spędzić Sylwestra i Nowy Rok dokładnie w Nowej Rudzie w Górach Sowich, które pokażę w tym odcinku. Natomiast teraz po drodze do naszej destynacji zatrzymujemy się w zamku Grodno, który jest po mojej lewej stronie, tutaj, za tymi drzewami. Jest on w Zagórzu Śląskim, tuż niedaleko właśnie Nowej Rudy, w której będziemy mieszkali. W tym odcinku również nie będę uczestniczył sam. Jesteśmy w większej grupie, ale moim tutaj współtowarzyszem, który będzie się dzielił swoją wiedzą ze mną, jest oczywiście Jakub, którego znacie z odcinku o Gnieźnie. Gdzieś tutaj będzie link. To była inauguracja występów Jakuba na moim kanale. A teraz witamy go ponownie. Witam, Jakubie.
Witam serdecznie. Zamek Grodno, czyli zamek znajdujący się na dawnym terenie księstwa Świdnicko-Jaworskiego na górze Chojna. Pierwsze wzmianki o tym zamku pochodzą z 1315 roku. Następnie ten zamek stał się częścią korony czeskiej. Potem w późniejszych wiekach przechodził z rąk do rąk. Raz był w rękach rodziny von Logau, która przebudowała go w stylu renesansowym. Następnie zamek ucierpiał w czasie wojny trzydziestoletniej, kiedy to Szwedzi najechali ten zamek, a następnie go częściowo zniszczyli. Potem zaczął podupadać, aby zostać przejęty przez kolejne rody. Przykładem takiego rodu może być rodzina Zajdlic.
W zamku jest wiele różnych sal tematycznych. To na przykład jest sala myśliwska. Większość z nich właśnie można zwiedzać. Można też wejść do części takich podziemnych tego zamku, gdzie jest wystawa różnych tutaj narzędzi tortur. Tutaj jest legenda właśnie o tym, że trzeba tutaj wrzucić pieniążek do tej Małgorzaty.
Małgorzata.
I wtedy według tej legendy ma się spełnić przepowiednia, że kobieta znajdzie swoją miłość, mężczyzna prawdopodobnie też. Gdzieś mamy tutaj strome schody, które prowadzą na sam szczyt wieży zamkowej. Naprawdę są bardzo strome. Na szczęście nie ma ich zbyt wiele. Jesteśmy na górze zamku. No, tutaj to jest to szczyt góry Chojna. I z wieży tego zamku rozpościera się bardzo tutaj taki strategiczny widok na całą okolicę. No i dlatego ten zamek właśnie w tym miejscu został zbudowany. Tu na dole widzimy właśnie te, powiedzmy, korytarze, które szliśmy. Tak jak mówię, ten zamek tak się ciągnie. Idzie taką wąską jakby, powiedzmy, ścieżką coraz wyżej, coraz wyżej. I różne piętra właśnie tego zamku tutaj się stopniowo odkrywa. I ciekawe, ten zamek jest pomiędzy pasem gór Sowich, które są aktualnie po mojej prawej stronie, i pasmem gór Wałbrzyskich po lewej. No i między nimi przepływa właśnie rzeka Bystrzyca i dlatego też ten zbiornik nazywa się Jeziorem Bystrzyckim. Zbudowany na początku XX wieku w celu tutaj ochrony przeciwpowodziowej tych terenów Dolnego Śląska.
Zaczynamy wspinaczkę na najwyższy szczyt Gór Sowich, czyli Wielką Sowę. Wielka Sowa ma wysokość 1015 metrów. Nie jest zbyt wysoką górą i podejście też nie zajmuje dużo. My idziemy akurat z Przełęczy Sokolej. To jest około godzina drogi z parkingu na górę. Można też podjechać pod samo schronisko. Tutaj zostawić samochód i potem wejście jest jeszcze krótsze, ale my zdecydowaliśmy się już na wejście od samego podnóża tej góry. Jest ładnie, piękne słoneczko, wczoraj spadł śnieg, więc warunki są bardzo, bardzo fajne. Mamy w planie zrobić wejście i zejście w sumie około 5 km, około 2 godzin po prostu drogi. A tutaj mamy rzut oka na Przełęcz Sokolą właśnie. Widzimy z dwóch stron góry, bo jesteśmy teraz tuż przy schronisku właśnie tym pierwszym, czynnym w drodze na Wielką Sowę. Idziemy dalej, ponieważ to schronisko jest bardzo nisko położone. Docieramy do pierwszego przystanku. Jest to pomnik Wisena na wysokości 890 metrów nad poziomem morza. I czemu właśnie pomnik Wisena? Ponieważ tutaj jest taki właśnie obelisk poświęcony Karlowi Wisenowi, który żył w XIX wieku i jest tutaj nazwany, że on był wiernym przyjacielem Gór Sowich. On spopularyzował właśnie turystykę w ówczesnym właśnie Cesarstwie Niemieckim na tych terenach. Większość właśnie historii tych Gór Sowich związana jest z czasami niemieckimi. XIX wiek, tutaj zbudowano właśnie część tych schronisk z inicjatywy m.in. osób takich jak Karl Wiesen. A my no idziemy dalej. Jeszcze chciałem wam pokazać, jak wygląda ścieżka na Wielką Sowę. Jest to taka ścieżka w sumie dobrze oznakowana, z niewielkimi kamieniami. Wzięliśmy sanki, jednak tutaj przez te kamienie, no trochę sankami ciężko. Fajne jest to, że jest ona otoczona z dwóch stron po prostu drzewami, czyli nie wieje po prostu tutaj tak za bardzo. Tutaj w większości widzimy lasy bukowe, więc o tej porze roku one niestety nie mają liści, ale są też właśnie świerki, z tym, że świerki te, które tutaj rosną w większości na tych terenach, zostały po prostu sztucznie nasadzone przez człowieka. To jest nieczynne schronisko z roku 1800, dzień dobry, 97. Aktualnie jest nieczynne, dlatego można tylko sobie przejść obok, ale jest tam w środku jakaś renowacja i niedługo, za jakiś czas może będzie ono ponownie otwarte. Tutaj już dochodzimy na szczyt Wielkiej Sowy. Zimą na pewno warto wziąć tutaj raki, ponieważ było miejsce oblodzone i było dosyć ciężko bez raków. Ale na szczęście jesteśmy przygotowani. Wzięliśmy ze sobą. Na początku szlaku nie, ale tak w połowie drogi się przydają. No i tutaj już docieramy na górę.
Ogólnie Góry Sowie są jedną z najstarszych formacji górskich w ogóle w Polsce. Skały, które budują te góry, mają 2,5 miliarda lat. Na Wielkiej Sowie są takie chatki, w których można się schronić przed wiatrem. I tak wygląda szczyt Wielkiej Sowy. Szybkie zdjątko, odpoczynek i wracamy naszą całą ekipą. Około godzinkę zejścia szlakiem zielonym i czerwonym do przełęczy Sokolej. Na samym górze jest wieża, która w okresie zimowym jest niestety zamknięta, nie można do niej wejść. Nie ma też tutaj miejsca, żeby coś sobie kupić do jedzenia lub do picia, więc tylko szybki przystanek i ruszamy dalej na szlak. Nie jest on zbyt wymagający, jak widać, bez problemu, ale ładnie, ładnie wyglądający. Drzewka, świerki nadają fajnego charakteru, z tym, że jedyny minus, że z tej góry nie ma żadnego w sumie widoku, bo jest cała obrośnięta drzewami. Z wieży byłoby widać, ale niestety jest ona zamknięta, więc musimy tu wrócić latem. Wchodzimy teraz na twierdzę Srebrna Góra. Jest to jedna właśnie z twierdz zbudowanych tutaj przez państwo Prus. Akurat teraz taka bardzo zimowa aura, zaczął padać śnieg, więc jest dosyć ciekawie. Warunki tutaj do zwiedzania. Najpierw trzeba podejść tak z 15 minut z parkingu, więc jest to dosyć wymagające już to podejście. Tutaj naprawdę wieje ostro i są zamiecie śnieżne. Więc mam nadzieję, że coś chociaż uda się zobaczyć. Nie będzie widoku z tego miejsca prawdopodobnie, ale wnętrze chociaż zobaczymy. Tutaj już jest jedno z tych miejsc, musimy kupić bilety. No i zaraz opowiemy o tym miejscu. Tutaj mamy wejście na donżon. Donżon to jest taka ta ostatnia, powiedzmy, linia oporu, gdzie bronią się te ostatnie, powiedzmy, bastiony. To jest taki najbardziej trudny do zdobycia fragment twierdzy. I co ciekawe, właśnie w tej twierdzy w Srebrnej Górze ten donżon jest największym donżonem w Europie. Więc jest to coś na skalę taką europejską unikatowe. Tutaj wchodzimy na dziedziniec główny. Tu można zobaczyć też wizualizację, jak ta twierdza wygląda. No i jesteśmy na dziedzińcu głównym. Zwiedzanie z przewodnikiem ma trwać około godziny, więc teraz czekamy tutaj na przewodnika. O pełnych godzinach ma ten przewodnik przychodzić.
No to twierdza ta została wybudowana za panowania Fryderyka Wielkiego po wojnie siedmioletniej, kiedy to Prusy uzyskały Śląsk od Austrii. To była jedna z serii fortyfikacji, które miały właśnie zabezpieczyć te tereny. Po wybudowaniu nie przeszła jeszcze chrztu bojowego, aż do czasów wojen napoleońskich, kiedy to w 1807 roku oblegały ją wojska wirtembersko-bawarskie pod dowództwem Hieronima Bonaparte, czyli brata Napoleona. Twierdza nie została zdobyta, albowiem oblężenie przerwała wiadomość o podpisaniu pokoju w Tylży, dlatego też ona w zasadzie w stanie nietkniętym przetrwała, tak, okres wojen napoleońskich. No a z kolei w wieku XIX Prusy zdecydowały się powoli wycofywać, tak, z twierdzy, aż zaczęła ona niszczeć, ale w drugiej połowie XIX wieku stała się ona atrakcją turystyczną i zaczęto rozwijać tutaj infrastrukturę związaną z tym miejscem.
Tutaj studnia, jedna z 7 czy 8, która jest na tej twierdzy. Bardzo ważny punkt, no bo jednak woda była potrzebna. Tutaj wchodzili żołnierze i kręcili takim kołem, żeby tą wodę we wiadrze podnieść. No i naprawdę tutaj najgłębsza studnia miała 80 metrów głębokości, więc wyobraźcie sobie w połowie XVIII wieku wykopać, wydrążyć skalę 80-metrowy tunel w dół, żeby dostać się do źródła wody. To niesamowite przedsięwzięcie. Podobno samo wykopanie tych studni to były 2/3 kosztów budowy tej twierdzy. Tutaj widzimy te ściany właśnie tych wieży, tego donżonu. Jedna, za nią druga. Teraz jesteśmy na bastionie. Idziemy jeszcze zobaczyć szybko wystawę multimedialną i musimy wracać, bo jest temperatura no bardzo mroźna, tu jeszcze strasznie wieje. Jest wilgotno i naprawdę no niezbyt przyjemnie o tej porze roku w takich warunkach. Idziemy do zakamarki twierdzy.
Tak to musiało w sensie wyglądać jak...
A, tu rekonstrukcja jakaś graficzna.
No.
Tutaj widać jeszcze przełęcz właśnie srebrną pod nami, która jest właśnie taką właśnie kluczową, powiedzmy, drogą, którą miało ochraniać właśnie ten fort Srebrna Góra i też po drugiej stronie jest też fort Ostroróg. Po dwóch stronach właśnie tej przełęczy były zbudowane forty. Tutaj jest ostatni rzut oka z tej perspektywy właśnie na ten donżon. No i to koniec przygody ze Srebrną Górą. Fajnie było, naprawdę warto to zobaczyć. Jest taki unikalny obiekt, no na skalę nawet na europejską, ze względu na ten taki donżon ogromny. I można tutaj naprawdę dużo jeszcze zwiedzić, ale lepiej chyba tu przyjść naprawdę wiosną albo latem, jak jest lepsza pogoda. Takie właśnie perła Gór Sowich. Polecam, naprawdę każdemu robi duże, duże wrażenie ten fort. Jeszcze w Górach Sowich jest takie miasto Nowa Ruda. Jest to fajne miejsce, ponieważ jest tutaj do zwiedzania taka kopalnia węgla kamiennego, do której można nawet wjechać i zjechać pod ziemię.